Witam Was na przetargos.pl, pierwszej w Polsce edukacyjnej platformie dla zamówień publicznych. Przetargos oparty jest na europejskich ramach kompetencji, czyli 30 kompetencjach, które jako pracownicy zamówień publicznych w mniejszym czy większym stopniu powinniście posiadać. Nowa polityka zakupowa państwa zakłada profesjonalizację kadr zamówieniowych i to profesjonalizację właśnie w oparciu o europejskie ramy kompetencji. W związku z czym przygotowaliśmy dla Was serię kursów, serię tematów, serię docelowo pewnie setek filmów, które znajdą się tutaj do obejrzenia. W tej chwili jest to kilkadziesiąt godzin materiału, który możecie odtwarzać kiedy chcecie, gdzie chcecie, wtedy, kiedy macie na to czas. No, Przetargos dostępny jest dla każdego, natomiast ma dwie opcje. Opcję bezpłatną i opcję płatną. Z opcji bezpłatnej możecie korzystać wszyscy, z opcji płatnej ci z Was, którzy zdecydują się ponieść koszt w wysokości mniej więcej jednego szkolenia online'owego w zamian za roczny dostęp do wszystkich materiałów, które zgromadzone są na tej platformie. Życzę Wam owocnej nauki, owocnego pogłębiania wiedzy, dobrej zabawy razem z naszymi cudownymi prelegentami. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia.